Trenujesz, dobrze jesz, ale nie dbasz o profilaktykę? To wszystko może być bez znaczenia. Wielu facetów, choć nie tylko, boi się badań ze względu na konfrontację z rzeczywistością, a to bardzo duży błąd. Wcześniej wykryte problemy zdrowotne w większości przypadków są łatwe do opanowania. W przypadku późnego zdiagnozowania niektórych schorzeń problem może stać się poważny. Regularna profilaktyka to nie oznaka słabości. To potwierdzenie Twojej świadomości, dojrzałości i odpowiedzialności za swoje zdrowie. Badanie krwi, prostata, markery nowotworowe, USG jąder czy hormony to podstawy, które każdy mężczyzna po 30 powinien robić regularnie. Jeśli trenujesz, chcesz być silny i zdrowy nie tylko dla siebie, ale też dla swojej partnerki czy dla swoich dzieci, to zacznij od fundamentów i badaj się regularnie. A koszty profilaktyki traktuj jako inwestycję w swoją przyszłość. Jeśli traktujesz siebie poważnie, zrób to. Nie dlatego, że panuje teraz trend, czy jest to po prostu modne. Zrób to dla samego siebie. Udostępnij ten materiał swojemu koledze, a być może uratujesz mu życie.